Dzisiaj jesteśmy w Nowem Bystrem, taki plenerowy festyn, sianokosy. Muszę powiedzieć, że jestem zachwycona. Przyszło mnóstwo osób i nie tylko z Nowego Bystrego, ale i z różnych miejscowości. Tutaj wszyscy się zaangażowali, w szczególności pani sołtys, która od kilku tygodni przygotowuje tę imprezę, ale radni, zespół, Rada Sołecka, strażacy, Związek Podhalan, jak zwykle wszyscy stają na wysokości zadania. Mam nadzieję, że ta impreza wpisze się na stałe w nasz kalendarz imprez kulturalnych na terenie gminy. Przede wszystkim co się dzieje? Jest występ dzieci taki tematyczny o sianokosach. Robi się ugrabki, będzie się robić ostrewki, będzie się smakować kompot, czy jest taki prawdziwy jak kiedyś za dawnych czasów, jak się chodziło w wierchy i się próbowało kompotu, jak człowiek był spragniony. I generalnie będzie jeszcze mnóstwo ciekawych konkurencji, także warto do nas przyjeżdżać, bo co roku ta oferta jest bogatsza. Bardzo, bardzo dziękuję Bystrzanom, bo stanęli absolutnie na wysokości zadania.
Spotykamy się po to, coby pokazać i przybocyć se, jako to się dawno układało kłopy, na czym polegały prawdziwe sianokosy, bo w dzisiejszych czasach już wszystko jest technologia i maszyny. A my chcemy zbocyć, jako się dawno grabiło, jako się zabijało ostrewki, jako się układało kłopy, jak ludzie spędzali czas przy sianokosach. To nie była ino ciężka robota, ale też i była radość, bo ludzie się mogli spotkać, ze sobą przeurodzać. I właśnie chcemy, żeby se to przybocyć, bo nasze dzieci już niestety nie bocą tych czasów i nie wiedzą, jako to było. I chcemy im też troszeczkę przybliżyć tej historii, bo to wcale nie jest daleko historia. A jak widać, wszystko tak poszło do przodu, że już te nasze dzieciątka nie wiedzą nic z tego. Przewidzieli my tu dość dużo fajnych konkurencji. Mamy konkurencje i dla chłopów, i dla bab, i dla por. Chłopy będą musieli zrobić łostrewkę. Będą mieli zyrtki, trzeba zrobić łostrewkę od A do Z. Dla bab będziemy mieć konkurencję, będzie to slalom z chustą z sianem i będą musieli to robić na czas. Pory będą układały kłopy na czas, czyli zabijanie łostrewki, robienie ugrabków, układanie kopy, łowiązanie je powrosłem. I jeszcze mamy taką trochę bardziej rozrywkową konkurencję. Będziemy robić takie zawody trochę boksu na worki ze sianem. Każdy znajdzie coś i dla sobie.